Tak. No i to jest w sumie tyle, co mam do powiedzenia, a tak na serio to witam w kolejnym odcinku cyklu Zagrajmy Wy, tutaj ADominacja, a to jest młot i co? A sierp? A sierp? Gdzie sierp? Nowe Imperium, młota i kowadło. Zapamiętajcie to sobie. Tylko żeby wam się na historię nie posrało, nie? Ale mi się jakoś tak głos dziwnie, tak dziwnie, jak mi się tak kończy rozmowy i w ogóle i nawet język mi się plącze. Dobra, już, wystarczy. Idziemy. No i tak będę gadał i tak. Oho. A. Fight, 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 fight. Fight, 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 fight. Czemu on ma takie duże ostrze? Ło. Sucker Punch. Nie wiem, czemu tak powiedziałem. Nie, teraz tak nawiązuję do tego japońskiego to Falcon Punch! O. Ale za późno. Aha. Frajer. Ło, czyli on też może tym rzucać. Co ty sobie myślisz? Aha. Załapałem. Come on girl, come on girl, come on girl. Hej. No rzucę. I co, już? Rzuciłeś? Nie masz prąd? Dobrze wiesz, o co mi chodzi. Bu. Bu. I see you. O, czyli możemy zrobić coś takiego. Plusik dla nas. O.
Nie jestem pewien, co ja właśnie słyszę, czy to jest dźwięk gry, czy może Formuły 1 przejeżdżającej pod moim oknem, czy może to komputer. Martwię się. No tak zamilkłem, bo tak się właśnie nad tym zastanawiałem. Jasne, że nie. Okej. Ostrzem nagłych nawrotów nie robić. Zapamiętać. Wow. You fail. O! Oj, proszę. No. Piękne zbliżenie na barierkę mieliśmy i zrobiliśmy mu dziadziu. Jakiś tak krzywo, że skoczył. Nie to, że się czepiam, chociaż w sumie tak. Bo... Hej, hej, i jeszcze raz. Dawaj jeszcze raz. Na co ty czekasz? No, naładuj się. Thunderbolt? Jasne, że to nie był Thunderbolt. Thunderbolt. It wasn't Thunderbolt. I'm sure of it. It couldn't be. Przeginamy. A nie musicie mi tego mówić, ja wiem, że tak. A fail. Nie masz tarczy. No rzuć we mnie jeszcze raz, please. Wow! Jak to dziwnie zabrzmiało, ale no załatwił. Chłopak. I mam wrażenie, że walczymy od nowa. Tak. Ale już wiem, co mamy robić. To może tak dla odmiany, już wiem. O, widzicie, zrobiłem unik w prawo. Teraz patrzcie. Ha, ze mną nie będziecie się nudzić. Unik do przodu, głupi pomysł. <laughs> Ale musiałem spróbować.
To tak normalnie też musimy grać. No kurde, zostaw moją głowę w spokoju. Miałem dziś ciężki dzień. Nie miałem, ale nie mówcie mu tego. Aj! No nie mogę gadać i myśleć jednocześnie. Multitasking i ja nie jesteśmy ze sobą zbyt dobrze zgrani. A zgranie to podstawa, jak dobrze wiecie. W końcu oglądacie Power Rangers i Hulka i nie wiem, kurwa. Inne takie rzeczy. No też kiedyś oglądałem. To nie? Chyba no kto nie ogląda. O, ja i widzicie. Zrobimy mu ziaziu. Zdychę. A? A? To nie bądź taki sprytny. No i co, rzucić jeszcze raz. Dawaj. Ała, ale bolało. Dobrze, że przynajmniej dosięgnęliśmy do tego dziadostwa. No, pamiętajcie, że tutaj uniki są bardzo ważne. Nie wiadomo, kiedy on może was ledwo drasnąć. Nie wiadomo, kiedy wam urżnie głowę. Albo przebije was na wylot, co ma ochotę zrobić. Dobra, może dla urozmaicenia, No widzicie, jak chcę wam urozmaicać, to mam za swoje. No dobra, ładuj się. No i robimy ziaziu. No urżnij mu ten łeb. Pierdolec jeden. No sorry. Nie no, ale dobra. Przecież tak idzie nam nieźle. Trzeba przyznać. Nie urżną na łba. A my rzucamy naszym ostrzem w kosmos, co nam nie pomoże, ale... Proszę. Mieliście unik w lewo. Unik w prawo. Dobrze się bawicie, nie? Aha. D. Defense. D.
Ale no dan, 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 dan. Wymyśl jakiś lepszy atak. Bo chyba myślisz. Zdaje się, że ty masz tam jakiś rozum i nie chcesz dlatego Meznera, czy jak się tam dziad nazywa, służyć. No tak. Daj nam drugą szansę. Proszę. Tak krótko się znamy, ale... Dobra, nie to nie. Ła, a widzicie, unik w lewo. Unika w tył zrobimy? Tak, unika w tył. Nie będę robił uników w przód, nie ma mowy. Oj, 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 oj. Rozwaliśmy mu tarczę, to jest jakiś plus. Sam fakt w sumie nie ma zbyt wielkiego znaczenia. No i widzicie, dostaję ostrzem w głowę full power. Najmocniejsze kłódki od Gerdy przebijamy, a jego to nic. No co zrobić? Oho, teraz będzie miał naładowane nie cały czas. Dobra, myliłem się, mój błąd. Nie przebiłeś. O! Mamy szczęście, że nam się ten defense odpadł. Mnie trochę wkurza, że po zakończeniu quick time eventu to właśnie oni od razu atakują nas. Rzucimy pieskiem o podłogę, a nasz Hayden będzie sobie stał. Nie będzie pozwalał nam nic robić do czasu, gdy piesek sobie wstanie i będzie mógł nas zaatakować. A jak w ogóle to ostrze do ciebie powróciło? Sorry. Możesz mi powiedzieć? O. Żeśmy go już naziaziali ostro. My nie mam takiego fajnego rogu. O, spadł mu hełm, będziemy mieli jego róg. A, hełm. <laughs> Mój błąd. A nie, hełm. I o, foczka.
This wasn't
Ona wygląda jak foka.
I'm sorry. I did this to you.
Ten także spadł.
No.
Sorry.
Mezner was right. I deserve this.
This thing, it's different for you. You were Before. He
I know.
Mezner's down there, in the vault. He's going to call out to them. The vault, it'll broadcast across the world. You have to stop it.
The agency is here. I can't get in the way.
Shh. I know. He'll do the right thing this time.
To jest najgłupsza laska w historii gier komputerowych. O, mistrz dysku. <laughs> Nieźle. Nie, żebym zrobił tego, bo chciałem. Nie, żebym zrobił to, bo chciałem. Nawet nie umiem poprawnie tego powiedzieć. A to jest naprawdę najgłupsza przedstawicielka płci pięknej w grach komputerowych. To muszę pamiętać. M jest działo. Genialny pomysł. No, G jest wabik. No, myślałem, że nikogo tam nie ma. No zdychaj. Bo jeszcze pójdzie za nami. No no. Oczywiście. Tak, moi drodzy, to jest fizyka w tej grze. Walimy z jednej, a drzwi w drugą. Myślicie, że ja nie jestem na to gotowy? Aj, ludziki. Słabo mnie znać. Gdybyście mnie znali, w ogóle jakimś cudem to by było faktycznie dziwne, bo mogliście mnie spotkać tylko jak walczyliście ze mną. A wtedy was pozabijałem, chyba że jeden przeżył. Jakimś cudem. No czemu te drzwi lecą w moją stronę? Cholera. Nie, może tak to wygląda w rzeczywistości. Nie no dobra, to jest bug. Bugi zdarzają się często. W samym Crysisie były bugi. To czemu tam leciała brama w drugą stronę?